Cześć Przemek, przed chwilą wyszedłeś z programu Big Brother, krótko.
No wyszedłem, no i jest super, nie? No,
Byłeś tylko tydzień, odpadłeś jako pierwszy uczestnik drugiej edycji. E, tylko tydzień, czy to jest krótko, czy to jest długo?
za długo.
To jest za długo. Nie chciałeś zostać do końca, nie miałeś ambicji, żeby na przykład wygrać?
Nie, absolutnie nie miałem ambicji, żeby wygrać. Poszedłem tam zupełnie zrobić sobie bekę, żeby sobie trochę po prostu pożartować z chłopakami głównie. Miałem nadzieję, że będzie fajna ekipa była, ale zdecydowanie trzy miesiące to jest za długo w tym programie. Są ciekawsze rzeczy do roboty.
Mhm. E, Ja lubię Big Brothera, oglądam e, i mnóstwo innych osób też ogląda. E, Nie bałeś się tego, jak zostałeś przedstawiony i jak zostałeś odebrany? Czy na przykład byłeś lubiany, czy raczej nielubiany?
Nie, bo mam to w dupie, więc nie, nie obchodziło mnie to.
Czyli ogólnie poszedłeś do programu po to, żeby sobie zrobić bekę, to czemu nie chciałeś zostać dłużej? Przecież mógłbyś kręcić bekę dłużej, półtorej miesiąca na przykład i
Wiesz, ja chciałem zostać dłużej, żeby sobie kręcić bekę, dlatego wygrywałem zadania i byłem na drugiej pozycji. Los chciał, że po prostu Wasyl w losowaniu wyznaczył mnie do e, pary zagrożonej. No i to było wiadomo, że mnie wybiorą, bo ja nie budowałem relacji z ludźmi na początku, tylko sobie patrzyłem co i jak i tak dalej. Wiem, że teraz raczej bym już nie odpadł, ludzie mnie bardzo polubili, poznali jakim jestem i bym mógł sobie jeszcze tam troszkę pożartować. Natomiast nie miałem nigdy planu zostać do końca, bo, no bo nie, no bo bym chyba tam zgłupiał.